Powiedz mi, że poczekał.
Poczekaj, bo my się zawiesiliśmy. Magiczne klawisze. I to tak już poprawiło nam akcję? Kurnie.
Na pewno cztery koła wszystkie zblokowane, nie? Żeby nie było.
Pierwszy w świecie samochód zasilany wodą mineralną. Marecki taki zrobił ambaras, że można teraz jeździć na wodę. To jest wodorowy samochód, następuje przy pomocy specjalnej aparatury wymiana wody na wodór i tlen. I samochód ma napęd wodorowy. Teraz następuje tankowanie z wodociągu najlepszej ukraińskiej wody. No, czyściutka woda. 40 litrów pali na 1000 km. To jest naprawdę oszczędne. To lepsze niż turbinka Kowalskiego. Ten pokazuje 4 stopnie, tak jak w tym. Ten pokazuje 7 stopni. Chociaż trudno powiedzieć, aha, i Fahrenheitów ile jest. No to ten jest bardziej prawidłowy odczyt. Takie oto wyzwanie przed nami stoi. Marecki już tam próbuje piłować. Nie będzie łatwo, bo jest tak zwana wanna. Że jak się zablokujecie, to nawet nie ma za bardzo jak wyjść, żeby gdzieś linę podpiąć. I do czego? Bo tu same takie harapucie są, nie ma żadnego drzewa. Więc trzeba tam do tamtych drzew jakoś dojechać. No bo tam już jest szansa, żeby się podczepić pod drzewo i podciągnąć się wyciągarką.
Kurwa mać! Co dwójką robić? Pójść jeszcze raz spróbować.
Na speedzie? Marecki się cofa. Szacujemy straty, co tu się wydarzyło. A tam chyba Mario wychodzi, że tak powiem, zaczepić liny. I mam przemożne wrażenie, że zaraz mnie czeka to samo. No coś jest nie tak, Przemo, ewidentnie. A co, tak ci się rozbiegał?
Tam się rozbiegał.
To Przemysław, jest się szansa nawrócić i jechać z powrotem.
Czy już mamy silnik jeszcze?
A, czyli możemy już w ogóle lipa być. A tam będzie lepiej gdzieś? Czyli co, na powrót?
Palić, bo za chwilę będzie kurwa pizgało.
Ognisko trzeba rozpalać, szafa.
O, tam jest drzewo już wszystko.
Drzewo jest przygotowane, tam ona palić, tam ona kociołka wrzucić, niech się robi, kurwa.
Dobra, to słuchajcie, nie ma dramatu, nie z takich rzeczy się kurwa wychodziło. To fakt, było więcej samochodów, ale kurwa, jeszcze jeden działa. <laughs> Tfu, tfu, tfu. Więc ten. Ale jakby czas z buta wracamy, no chuj, no to co, pójdziemy do jakiejś wsi, weźmiemy tam jakiegoś kurwa deta czy coś, niech nas tu ściąga, no coś kurwa też jest rozwiązanie.
Opcja, no.
Ale trzeba uruchomić silnik, kurwa. Nawet żebyś tak stasiem jechał powolutku, kurwa, żeby ten, bo...
Wiem, dobra. Próbujemy go teraz odpalać, czy nie próbujemy w ogóle?
Nie, w życiu.
Hojny trzeba nawrzucać i kurwa schodzić, nie?
Szafa, szafa. Słyszysz, jaki jest pomysł?
Jaki?
Zapierdalasz, a my idziemy flaszkę zrobić. Jakaś relacja. Powiedziałeś już do ludu, że jesteśmy w dupie, że czarna dupa.
Myślę, że będziemy mieli tę okazję powtórzyć dzisiaj nie jeden raz.
Słuchajcie, moja wina, bo ja tutaj nie doszedłem. Bo jak ja bym tutaj doszedł, no jak ja mam na tym pierwszym zakręcie, mówię, dobra, to daj jakoś wejść. Ja bym tutaj kurwa doszedł, to bym powiedział ni chujada, nie?
O.
Nie no, jest pomost spoko, powiem ci.
To bliżej samochodu, jakby tam się do turbiny się wydostać.
Jeszcze, jak są te choinki, to jeszcze je nawrzucę, ja je przerzucę na drugą stronę. Żeby tu, wiesz, zrobić, wymościć, nie? Tu powiem ci, że nawpadało, kurwa, tego gówna do środka strasznej ilości.
Z czego?
No jakieś, kurwa, choinki tu są pomielone.
Tak?
No. Dobra, myślę, że jest okej. Nie zapadasz się przynajmniej. Patrz, jakie tu, kurwa, wleciało wszystko. To jest zaklejone, bo nam tu dojebało tym błotem. Tak na solidnie. Jest wszystko tym błotem zategowane. A co, woda w oleju?
Nie no, zobacz, ile go jest, kurwa.
Ropę się mogło.
Kurwa, ale to jest na pewno ta droga?
Ale jest rozwalona totalnie.
Dobrze, dobrze, dobrze.
A czemu ci przód nie robi?
Z jednej strony miałem wypadek.
Bo tam taki pieniek miałeś zobacz ten wodny, to pierdolić, ale czekaj, czekaj.
Stop, stop, stop. Zobacz, czy tu jest pieniek.
Kurwa, ale łajno, ja pierdolę. A nie mam aparatu, żeby zrobić zdjęcia.
Za bardzo, Marek, bo za bardzo idziesz to za tą ścianę, moim zdaniem. Dobrze, dobrze.
Dobra, ja wam przerzucę linę, podepniecie pod tamten pień, co?
Tak. Tak, rzuć mi.
Albo potwórę.
Nie, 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 tam.
Uwaga, żebym kogoś nie piznął tym.
Dobra, wchodzisz na kurs.
Dobra, koła, daj trochę koła.
Co?
Dobra, bardziej prosto koła, o tak? Dobra. Idzie. Tak, nie opnij.
Dobrze.
Kurwa.
Co jest?
No dawaj jeszcze, dawaj.
Łajno się zrobiło na podejście.
Dawaj Marek, bo to kurwa najgorsze.
No co on robi?
Dawaj, dawaj, powolutku.
Dobrze, no.
No dobra, kurwa.
Ja to teraz zrobić.
Łomatko.
To kurwa, gdzie są moje rękawice?
Za twoim fotelem.
Ale jeszcze grube.
Marecki, chcesz moje?
A grube jedno szafa pożyczył, a drugie gdzieś były.
Pomost zbudowany. Teraz pora na tak zwane ognisko. A ja pierdzielę. Przyjdzie nam tu nocować w tym błocie. Niestety jest sytuacja taka, że prawdopodobnie turbina siadła i trzeba ją wymontować w tym błocie. Co nie będzie rzeczą prostą. Niestety. Się już przygotowuję na co nieco. A tutaj już ekipa prawdziwych wielbicieli błota. Wirtuozi błota dzisiaj są. Następnym razem Marecki mi przypomni, że jak będę narzekał, że nie ma kurwa błota, jest nudno. Właśnie to miejsce. Dokładnie kurwa to.
Fuck. Co, już naprawione?
Mam kociołek wyciągać?
No tak.
Ja jako narrator powiem, że jest pomysł taki, żeby wężyk ciśnieniowy od turbo zaślepić. Czy się zmieniła koncepcja?
Chyba to za krótki musisz ten dłuższy.
I wtedy byśmy spróbowali bez turbo, bo na razie boimy się uruchomić silnika, bo już był tak zwany samozapłon. Silnik się rozbiegał. Przemysław na szczęście w miarę szybko zareagował i tłoki nie wyszły maską. Tak więc <laughs> jeszcze jest szansa, że może sami jakoś wyjedziemy. Chociaż droga powrotna jest trudną drogą. To, co żeśmy jechali tutaj 20 minut, będziemy wracać 8 godzin.